Do nich jakieś niezgodność plików, czy lepiej plików sieci, czy lokalnych, czy to nie ma znaczenia?
Leci support.
Lokalne to bardziej aktywne.
Teraz wchodzi się do auta, przytrzymuje się E i F razem i nie ma się ruk.
Tam nie mają
Widzicie, nie mam ruków, ruki mnie ujebali. Ja mu robię kosku. I flu, lecę tutaj na glitchu.
Tak, Ramirez ten nagrywa.
Uhu, wjebałem się w bloczek. Nieważne, ale można wylądować na bloku normalnie. Wylądowałem gdzieś w jakiejś dupie w rozbitym bloku.
Ten jest jeszcze pod mapą gdzieś.
Dupa rozbitego bloku.
Tak czy siak, widzicie, co można zrobić.
Jeden chuj.
Hopla. O, tu macie jeszcze gratis kask z Dead Space'a.
Czy ty mi pokazać tego buga?
Pyk.
Ej, Ciki?
I to by było na tyle.
A ty